Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co dobrego? Jesteś gotowa?
Ja jestem, a ty?
Jestem gotowa na wszystko.
O Jezus, zabrzmiało to. To chodźmy. Idziemy. O, tak wygląda nasza budka. Jesteśmy pierwszym klientem, chcesz ze mną porozmawiać? Idź proszę usiądź, ja do ciebie dojdę. <laughs> Patrz, ja już ci mówię, co masz robić. Wcale bym nie chciała. Idę dołączyć.
Then I would come running from the back room. I would do anything to save you, honey. The moment you feel
Przydało mi się to bawić.
Słuchajcie, muszę was nakręcić, żeby pokazać, jak wszyscy jesteście pięknie. <laughs> O, tu jestem z dziewczynami. A tu są piękne torty. No. Włączyć, już was włączyłam.
I heard you saw a hail of gunfire, and not everybody made it home. Lately, all you do is run in place.